No i oto nowe produkty z serii Pokemon TCG, a dokładnie setu 151 zalały polski rynek, a ja, moi drodzy, jestem tutaj, by wam je zaprezentować. Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy naszą serię z openingu kart Pokemon. Wczoraj od zgranych odebrałem jeden z czterech najnowszych produktów z setu 151, jakim jest ten fantastyczny display mini tinów właśnie z tego setu i dzisiaj go sobie otworzymy. Pamiętajcie o tym, że my dziś otworzymy cały zafoliowany produkt, ale jeśli wy poszukujecie tych puszek dla siebie nawet pojedynczo, to koniecznie odwiedźcie stronę zgrani.pl, oni mają te produkty u siebie na stanie. No i standardowo dziękuję za współpracę. No i jesteśmy już na zbliżonym kadrze, drodzy widzowie, i myślę, że czeka nas dzisiaj nie lada wyzwanie i nie lada gratka, ponieważ w każdym takim displayu znajdziemy 10 puszek, a w każdej puszce znajdują się dwa boostery z setu 151, więc wydaje mi się, że nie mamy na co czekać, a ja biorę się za rozpieczętowanie tego pudełka. Zanim przejdziemy do rozpieczętowania paczek, chciałbym zwrócić waszą uwagę, drodzy widzowie, na jednej bardzo ważnej, istotnej rzeczy. Nie wiem, czy zauważyliście, ale każda puszka ma inny wzór. Wcześniej było to tak, że wychodził taki display, on miał 5 wzorów i puszki były wydawane podwójnie. Teraz każda puszka ma oddzielny wzór i uwaga, w każdej puszce oprócz dwóch boosterów znajdziemy taką kartę, które łącznie tworzą nam ten jeden obrazek. Tutaj mamy wzory z każdej poszczególnej puszki i jeśli na przykład kupicie sobie takiego Arcanine'a, który jest tu, to w każdym takim zestawie będzie ognista moneta. Nie trafiły mi się duplikaty, więc myślę, że one są dedykowane, czyli na przykład Scyther roślinna, Dragonite smocza i tak dalej, i tak dalej. Jest to coś, czego wcześniej nie mieliśmy w takich displayach, więc jeśli ktoś będzie chciał wyzbierać wszystkie monety i wszystkie te pocztówki, nazwijmy to chyba w ten sposób możemy je nazwać, będzie musiał liczyć się z tym, że będzie musiał zakupić każdą taką puszeczkę. To by było chyba na tyle, jeśli chodzi o prezentację, a my nie przedłużajmy, ponieważ 200 kart przed nami, moi drodzy, aż wracają wspomnienia, jak otwierałem puszki z Crown Zenith. W jednym z takich odcinków trafiliśmy złotą Giratinę. Ja standardowo jeden kodzik oddaję wam, drodzy widzowie. Hop, jeden będzie dla mnie. I były naprawdę fajne wspomnienia z tych puszeczek. Cieszę się, że tutaj w kolejnym secie Holiday, jakim jest set 151, te puszki wróciły do łask.
Jak najbardziej mnie to jara i liczę na naprawdę fajne drobiki. Mam nadzieję, że dzisiaj coś poleci, a tymczasem Pidgeot na pierwszym rewersie, Graveler na drugim, mamy Gengara w wersji holo, co bardzo mnie cieszy, i zwykłą energię normalną non-holo. Dzisiejszy opening musi być utrzymany w naprawdę dobrym tempie, ponieważ nie chcę, żeby trwał zbyt długo, a 20 paczek rzadko się zdarza u nas na kanale, żebyśmy otwierali, ale jako że jest to produkt nowy na rynku, stwierdziłem, że nie będziemy się szczypać i nagrywamy od razu całość. Jeszcze raz dziękuję bardzo zgranym, że dostarczyli mi ten produkt na dzień premiery, dzięki czemu wy możecie oglądać ten odcinek. No i oczywiście nie zapominajmy też o innych produktach, takich jak Zapdos i Xbox, a także Alakazam i Xbox, a także Ultra Premium Collection Box z Mew na okładce, ale to wszystko już niebawem u nas na kanale, a tymczasem Machop na rewersie, Grimer na drugim, mamy Weezinga w wersji holo i zwykła energia typu Dark. No to drodzy widzowie, będziecie mieli nie lada zagwozdkę przy wyborze monet, tak? Bo musicie pamiętać o tym, że tak jak mówiłem wcześniej, każda moneta ma przypisaną paczuszkę. Mam nadzieję, że nic tam nie skasztanieje, jeśli chodzi o pakowanie tego. Tymczasem kodzik dla was, pyk. Mam nadzieję, że używacie tych kodów i jedziemy z trzecią paczuchą. Ja chyba najbardziej zawsze lubiłem typ ognisty Pokemonów, ale typ Dragon też był naprawdę solidny. Można było na tym budować swoje drużyny. Tymczasem Charmeleon, Parasect. Mamy Huntera na pierwszym rewersie. Kartą reverse numer 2 jest Lickitung. Mamy Moltresa w wersji holo. Tej karty jeszcze nie posiadałem. I energia basicowa, normalna, non-holo. Jestem ciekawy, czy ktoś z Wielkiej Trójcy nam dzisiaj poleci. Mówię tu oczywiście o naszych starterach, a także ich ewolucjach. Fajnie by było, jakby jakiś Blastoisik albo Venusaur. No zobaczymy. Dużo paczek, ale znam gości na YouTubie, którzy otwierają ten set i potrafią otworzyć 500 paczek i na przykład nie trafić takiego Venusaura czy tam Charizarda. No jest to wszystko kwestia losu, czy nam sprzyja, czy nie. Miejmy nadzieję, że dzisiaj nam będzie sprzyjał i będzie po naszej stronie. A tymczasem pierwszy reverse Magnemite'a, Tentacruel na reversie, Gyarados w wersji holo i energia typu psychicznego. Myślę, że jeśli w przyszłości jeszcze będę brał się za te displaye, to będę sobie je chyba dzielił na dwa odcineczki, żeby bez większego speeda je otwierać. Dajcie znać, co sądzicie o tym w komentarzu. Ale jak jest premiera, to musi być premiera. I teraz, drodzy widzowie, kodzik dla was, to jest piąty booster. Hop, wyrzucamy i odwracamy. Jedziemy po kolei. Squirtle, Lickitung, Venonat, Graveler, Arcanine, Kingler. Mamy pierwszego reversa Rhyhorna. Mamy Full Art Caterpie, to jest Special Illustration, bardzo śliczna, piękna karta i centering w ogóle jaki niesamowity, jestem mega zajarany.
Ale on jest ładny. Słuchajcie, ja często przeglądam te karty na Pokedata.io i one nie wyglądają tak ładnie jak w rzeczywistości. No zobaczcie, nawet taki zwykły Caterpie, a jak pięknie dopracowana w każdym szczególe jest ta grafika. No coś niesamowitego. Piękny, piękny drop. I zobaczmy, czy jeszcze coś z tyłu się chowa. Jest to Chanseyka w wersji holo i energia typu roślinnego non-holo. A wy, drodzy widzowie, nie zapomnijcie o giveawayu, który organizowany jest tutaj przeze mnie na kanale. Jeśli chcecie znać szczegóły, to musicie obejrzeć odcinek, który miał miejsce w ostatnią środę, gdzie otwieraliśmy poster Collection Box, bo chyba tak to się nazywało. No ten box z plakatem taki wielki, no. To powinniście tutaj sobie zobaczyć, ponieważ będę taki jeden boksik oddawał wam, drodzy widzowie, w drodze losowania i chyba z tego, co pamiętam, do następnego, czy do najbliższego wtorku, tak, czyli macie jeszcze dzisiaj całą sobotę, niedzielę, poniedziałek i wtorek na skomentowanie w odpowiedni sposób ostatniego materiału, by wziąć udział i dopomóc szczęściu w wygraniu tego boksa. Tymczasem Electabuzz na rewersie, mamy Articuno na rewersie, bardzo ładnie. Mamy również Articuno w wersji holo, zaczarowana paczka i kartą energii jest trawiasta non-holo. No coś nie chcą te holo energie lecieć. To teraz zdradzę informację dla tych, co oglądają moje odcinki od początku do końca. Myślę, że w następnym środowym odcinku otworzymy sobie albo Zapdosa, albo Alakazama i Xboxa i do niego dodamy po jednym booster bundlu, tak żeby było 10 kart paczek na odcineczku. Nie 10 kart, bo 10 kart to jest w jednej paczce, Thanatos, co ty pleciesz za głupoty. A na sam koniec zostawimy sobie Ultra Premium Collection Box z Mew i to będzie takie zwieńczenie openingów na kanale, jeśli chodzi o set 151. Oczywiście będziemy też otwierać produkty dalej po zakończeniu, że tak powiem, prezentacji, ale tu już będzie wtedy bez większych ciśnień, a to będzie koniec prezentacji, bo na Ultra Premium Collection Box ten set się kończy. Więcej produktów nie będzie, musicie mieć to na uwadze. A tymczasem Dome Fossil, mamy Glooma na rewersie, bo to był pierwszy reverse Dome Fossil, a teraz Jynx w wersji EX. Jak najbardziej spoko, nie miałem jej wcześniej, więc przyjmę z dużą chęcią. I ognista energia typu non-holo. No jeśli chodzi o produkty, to chyba ja najbardziej jestem zajarany tym Ultra Premium Collection Boxem z Mew, ale wiem, że to jest gruba impreza.
To śmieszniejsze, powiem wam, że jak wy siedzicie w sobotę i oglądacie ten materiał, to ja właśnie siedzę u zgranych i wybieram te produkty dla was na odcinki. <laughs> Więc tak, wy oglądacie, a ja kupuję. Więc jeśli wy oczywiście poszukujecie też czegoś dla siebie, coś tam chyba widziałem z tyłu, to serdecznie zapraszam. Można też mnie spotkać u nich w sklepie stacjonarnie. Ja nie jestem zwolennikiem kupowania przez internet, ale to jest moja fanaberia. Jeśli wy oczywiście macie to ochotę, to to róbcie. Tymczasem PJ na pierwszym rewersie, mamy Sila na drugim rewersie, Machamp w wersji holo, czyli to nam się tak błyszczało, myślałem, że coś innego, i wodna energia non-holo. No moi drodzy, ja sobie tak tutaj do was gadam, ale chyba musimy się skupić na openingu, ponieważ no tak na razie średnio jeśli chodzi o dropy, może te lepsze są ukryte w kupce po prawej stronie, mam taką nadzieję, a tymczasem kodzik dla was, ostatni z tej wieżyczki, zaraz zbliżamy się do połowy i mamy Vulpixa, Magnemite'a, Caterpie, Eevee, Erika's Invitation, Magnetona, mamy Nidoqueena, Rhyhorna na reversie numero uno, coś za często ten Rhyhorn tutaj dzisiaj leci. Mamy Bulbasaura, spoko, jak najbardziej przyjmuję. Troszeczkę mieszane odczucia, bo to już jest moja powtórka, a przy tak małej ilości tych Special Illustration Card trafienie powtórki to jest wyczyn, o tak powiem, więc, ale mi się udało, więc tak. I zobaczmy, czy coś tu jeszcze będzie. I znowu Jynx EX. No spoko, będzie na wymianki. I mamy ognistą energię w wersji non-holo. No dobrze, jak wiemy doskonale, kapusta zawsze w cenie jako starter pierwszej generacji, ale mogłoby coś nowego, fajnego polecieć, nie obraziłbym się. A tymczasem ostatnia paczka, jeśli chodzi o półmetek naszego openingu dzisiejszego. Kodzik, drodzy widzowie, dla mnie i przekładamy. Zobaczmy, co się kryje. Mamy naszego Caterpie, full arta, którego dzisiaj trafiliśmy, Eevee, Kofinga, Psyducka, Sidre, Kabuto, Gluma, mamy Sandshrew na rewersie, Clefable'a na rewersie, Ditto w wersji holograficznej i energię roślinną non-holo. No to jesteśmy na półmetku, drodzy widzowie, i powiem wam, że troszeczkę stresik zaczyna mnie zżerać. Ale liczmy na to, że dropy jeszcze na nas czekają, są ukryte gdzieś tam głęboko, hen, hen daleko. Oczywiście w tej kupce, nie gdzieś poza moją chatą. I odwracamy, witając się z Tangelą. Koffing, Psyduck, no dajcie coś dobrego, Ekans, Hitmonlee, Wartortle, Hypno. Mamy kapustę na pierwszym rewersie.
Mamy Energy Sticker na drugim. Kabutops w wersji holo i energia typu Dark niebłyszcząca. No dobra, ręce zaczynają mi się troszeczkę pocić, nie powiem, nie powiem, ale spoko, jeszcze 9 paczek przed nami. Miejmy nadzieję, że tutaj przysłowie raz pod wozem, raz pod wozem nie będzie się sprawdzało. <laughs> I mamy Pikachu, Farfetch'ta, Sheldera, Hexil Fossil, Cloystera, Giovanniego, Grabera, Dodrio na rewersie. Spoko, tej karty jeszcze nie widziałem, jeśli chodzi o grafikę, nie mam jej w zwykłej nawet wersji. Mamy Beedrilla w wersji Holo Reverse. Mamy Bill's Transfer, spoko, karta Special Illustration Rare, jak najbardziej w cenie, dobrze, bo już myślałem, że nic nie poleci nam tutaj na openingu, bo wiecie, jak to jest, im rzadziej, nie, im częściej nie trafiamy, tym przestajemy wierzyć w to, co się tutaj dzieje, więc jak najbardziej, wy oczywiście cenę macie podaną tej karty tutaj pod moją kamerą, ale jak najbardziej w cenie ten dropik. I mamy energię niebłyszczącą typu normalnego. No to chyba mamy przełamanie, liczmy na to, że będzie już tylko coraz lepiej, drodzy widzowie. To jest chyba 13. paczka. Wyrzucamy. Kodzik dla was. Pyk, wyrzucamy i odwracamy. Jigglypuff, Staryu, Charmander, Spearow, Giovanni z Charisma, Rhydon, jego nie mam chyba w swojej kolekcji. Mamy Pas, Moltres na rewersie, Dratini na rewersie, Beedrill w wersji holograficznej i w końcu pierwsza energia błyszcząca typu psychicznego. Oj, moi drodzy widzowie, chyba to jest ten moment, że musicie zacząć trzymać za mnie kciuki, bo kolorowo nie jest. Kolorowo nie jest. Zobaczymy, jak pójdzie nam dalej. Teraz chyba kodzik dla mnie, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Odwracamy i lecimy z Old Amberem, Pidgeotto, Magmarem, Shelderem, Nidorino, Golduckiem, Pinsirem. Mamy pierwszego reversa Nidoqueena, Flareona na reversie, jego nie mam nawet w wersji holo. Mamy Kangaskhana EX i teraz to jest dobre pytanie, czy ja mam tą kartę, czy nie? Nie pamiętam. Możliwe, że mam. Chyba tak, chyba to jest moja powtórka, więc dzisiaj odcinek obrodził nas po prostu w karty, które już mamy. I ostatnią jest karta energii typu Dark Non-Holo. 6 paczuszek do końca, drodzy widzowie, ale już na chwilę obecną mogę wam chyba powiedzieć, że puszki, które otwierałem setu Crown Zenith lepiej mnie traktowały. Takie przynajmniej mam wrażenie. Chyba będę musiał nawet wrócić się, by obejrzeć te materiały ponownie i zobaczyć, które dropiły lepiej. A tymczasem kodzik dla kogo? Dla was chyba, drodzy widzowie. Mam wrażenie, że coś pokićkałem tutaj, ale mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi za złe w tej gonitwie tutaj otwierania dla was tych paczuszek. Mogłem po prostu najzwyczajniej w świecie się pomylić. A tymczasem mamy już Wartortla, Hypno, Charmander na rewersie. Takie rewersy mnie bardzo cieszą, jak najbardziej, fajnie, przyjemnie. Dragonite na rewersie. Mamy ponownie Gyaradosa w wersji holograficznej i trawiastą energię w wersji holo. 5 paczuszek do końca i zobaczymy, czy coś tutaj się kryje jeszcze przed nami. Jakby nie patrzeć, to jeszcze 1/4 openingu przed nami. A wy, drodzy widzowie, możecie dać znać, czy podoba wam się w ogóle ten set i jak dropi on wam, bo jestem też bardzo ciekawy waszych opinii. Mam nadzieję, że otwieracie te produkty, bo według mnie jest to jeden z fajniejszych, jeśli chodzi o aktualnie dostępnych na rynku. A tymczasem mamy Abrę jako pierwszego reversa. Mamy Ekansa również na reversie. Ditto w wersji holo i energia non-holo typu elektrycznego. No moi drodzy, czyżby szczęście nas opuściło po tych dwóch Charizardach, które dropnęliśmy w ostatnich odcinkach? Czyżbyśmy mieli wyczerpać limity naszego farta, jeśli chodzi o dropy? Miejmy nadzieję, że nie. 4 paczuchy przed nami. I już zapomniałem, dla kogo kod. Niech będzie, że dla was. Skoro zapominam, to niech będą kody dla was. Koffing jako pierwsza karta. Psyduck, Ekans, Cubone, Hypno, Poliwrath, Pidgeot. Mamy Pikachu na rewersie, Sila na rewersie, Starmie w wersji holo i energia ognista non-holo. Spokojnie, Thanatos, będzie dobrze. Jeszcze tutaj coś się kryje. Bądź pozytywnej myśli, bądź pozytywnej myśli, bądź pozytywnej myśli. Powolutku. Bez pośpiechu. Odkładamy kodzik na bok. Odkrywamy. Poliwhirl, Kakuna, Poliwag, Ponyta, wkurzona tak jak ja, bo chciałbym więcej. Nie, no dobra, mieliśmy trochę dropów, ale to powtórki, dlatego jestem taki markotny dziś, wybaczcie mi. Poliwrath. Mamy Huntera na pierwszym rewersie, Glooma na drugim, Kabutops jako holo i energia wodna niebłyszcząca. Dobra, dwie do końca. Fokus, skupienie. Dla was. Odwracamy. Spearow, Rhyhorn, Magikarp, Oddish, Kingler, Snorlax, Sandslash, Charmander na rewersie, Miał na rewersie, Moltres w wersji holo, energia typu normalnego w wersji holograficznej. No naprawdę nie wiem, drodzy widzowie, co musiałoby polecieć z tej paczki, żeby uratować dzisiejszy opening. Miejmy nadzieję, że ten Mew tutaj ze świecącymi oczkami obdaruje nas i zaprezentuje nam tak zwany Last Pack Magic. Ale już na chwilę obecną reasumując, myślę, że produkt jest nawet warty swojej ceny, chociażby ze względu na kolekcjonerską wartość tych puszek. Monetki jak najbardziej. Fajnie, gdyby to szło w parze z dropami, ale dzisiaj nam los nie sprzyjał. Sprzyjał nam do tej pory w poprzednich odcinkach. A niech będzie, że dla was ten kod. I zobaczmy, co kryje się w ostatniej paczce z displaya mini-tinów z setu 151. Jigglypuff, Staryu, Charmander, dawaj Charmander, przynieś mi trochę szczęścia, dawaj, zrób to dla mnie. Magneton, Nidoqueen. A może to będzie teraz boska paczka? Jednak nie, bo mamy Goldaka na rewersie, mamy Rhydona na holo reversie, mamy Raichu w wersji holo, czyli już wiemy, że jedyne co zostało to energia i jest to normalna energia typu non-holo. No i standardowo, tak jak mamy to w zwyczaju, przejdziemy sobie teraz do podsumowania dzisiejszego openingu. I jeśli chodzi o ilość kart Holo, Reverse i Holo, to była ona kosmiczna. Kupkę tych kart macie o tutaj. A jeśli chodzi o takie dropy nadzwyczajne, coś więcej, to mamy tutaj karty energii. Trafiliśmy dzisiaj 3. Oczywiście wszystkie błyszczące w wersji holograficznej. Dostaliśmy Kangaskhana EX, który jest moją powtórką. Dostaliśmy również nową kartę do mojej kolekcji Jinxa EX, ale zaraz potem wyleciała nam jego powtóreczka. Do tego mamy jeszcze Bills Transfer. Tej karty nie miałem. Mam powtórkę kapusty w Special Illustration karcie, a także mamy tą przepiękną kartę Caterpiego również Special Illustration wersji, że tak się wyrażę. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy opening. Dziś szczęście nie było po naszej stronie, ale miejmy nadzieję, że w nadchodzących materiałach to szczęście do nas wróci. Z tego miejsca chciałbym podziękować Wam, drodzy widzowie, za to, że jesteście. Chciałbym podziękować zgranym za współpracę i serdecznie zaprosić Was na owe nadchodzące materiały. A tymczasem życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał. Nie zapomnijcie o łapce i komentarzu, co sądzicie o secie 151 i widzę Was w następnych filmach. Trzymajcie się ciepło i yo!